Nie ma tutaj czekania, od razu wjeżdżamy na murawę. Możesz sobie teraz zakręcić, tak?
No nie ma, jest 1 na 1, jest offense, cały czas offense.
Światełko masz z tyłu.
No takie ledy zrobili, wiesz, akurat.
Myślałem, że na baletach jesteście.
<laughs> Śniadanko zjedzone, czaj wypita, możemy ruszać na trening. Teraz jedziemy akurat z Besiktasu do Fatih. W Fatih znajduje się nasz mega dobry stadion, to dopiero się przekonacie o tym. <laughs> Zdecydowanie jest kilka większych klubów, mamy 5 zespołów w Super League, 3 zespoły w drugiej lidze, 8 zespołów tak naprawdę w jednym mieście. Wiadomo, że najwięcej kibiców mają te największe kluby, czyli Besiktas, Galatasaray, Fenerbahce i to one głównie przykuwają uwagę mediów. No i wjeżdżamy praktycznie na samą murawę. Od razu nie ma tutaj czekania, od razu wjeżdżamy na murawę. Możesz sobie teraz zakręcić, tak? <laughs> I to jest nasz słynny stadion. Lecimy na trening. Tu jest moje miejsce. No i tak to wygląda. Taktyka przeciwnika z ostatniego meczu u siebie. Tu kolega akurat po niemiecku. Er sagt Servus. Alles klar? Ja, Polish Fernsehen. Was kannst du auf Polish? Polonia.
Adam! Hoş geldin Sabah. Canım benim.
How are you?
Fine, bro, and you? Artur ist für uns ein sehr wichtiger Spieler. Er ist ein sehr erfahrener Spieler. Er ist auch ein sehr charakterstarker Spieler und wir sind sehr glücklich, mit ihm zu arbeiten. Auch sehr viele türkische, deutsch-türkischstämmige Spieler, die in Deutschland Gelebt haben, die Deutsch sprechen können. Arthur hat ja auch eine lange Zeit in Deutschland gespielt. Er kann die deutsche Sprache sehr gut. Deswegen haben sie sich sehr schnell an ihn angefreundet.
Teraz jedziemy do ekipy polskiej, trzech zawodników Ankaragücü. Jutro mają mecz z Besiktasem. Szerszenie aktywni, tak? Grupa szerszeni to jest tak. Ja, Błażej Augustyn, Sławek Peszko, Rafał Wolski, Daniel Lukasik, Lukas Haraslin, Michał Mak i Patryk Lipski. Grupa Szerszeni zdobyła tak 3 medale w ostatnim roku. Trzymaliśmy się razem i nie ma znaczenia, kto gdzie gra. Cały czas jest ta grupa aktywna.
Siema.
Çok güzel, kurwa.
A widziałem, zaparkowałeś przed samym wejściem.
No jak, wiesz, tu idzie najlepszy obrońca.
Siema.
Co to kurwa, wszyscy przyjechali z Polski?
Siema.
Siema, co tam?
Tak, wszyscy z Polski, co tam?
Że rok tu nie było transferów, nie? I dlatego to było tak, nie?
Blokowali na ostatni dzień okienka i dlatego...
I dlatego przyszło o 8, a tam 7 to do młodych przyszło, nie?
No. Ja przyjechałem na no.
No miły w ostatni dzień, nie?
Ty w przedostatni, nie?
W budce czekał na trening.
Czekałem na trening w budce, nie? Jak
Jest i czaj.
Ale dobrze, że doszło do skutku. Doszło do skutku, no.
Wcześniejsze władze problem.
No grają ofensywnie, nie? Boczni obrońcy.
No jest, to ja to jak tu przyszedłem, to mówię, że zaprzeczenie polskiej ligi to jest, nie? To jest po prostu zupełna jakby w drugą stronę całkiem. Jakbyś odwrócił rolę, nie? Nie ma gdzieś zabezpieczenia, nie wiem, środkowi obrońcy nie mają jakiegoś tak, że masz zawsze defensywne. Nie ma, jest 1 na 1, jest offense, cały czas offense, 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 offense.
To, co wam mówiłem, to, co wam mówiłem.
Zupełne jakbyś obrócił rolę polską ligę, a ten to jakbyś po prostu w drugą stronę całkowicie, nie?
W Polsce jest tak, że bardziej wszystko jest zorganizowane.
Miły przyszedł, jak grał pierwszy mecz z Kasimpaszą, jak
Nie,
miał depnąć za skrzydłowym.
gonitwa była, nie?
Jest czasami łatwiejszy mecz niż normalny, nie?
Bajunia to pociągnął tam do 11 kolejki.
Tak, ale to się łatwiej gra z Fenerbahce, Besiktasem czy Galatą niż z tymi zespołami, które są, wiesz, pomiędzy, nie?
A z czego to wynika?
Tamte zespoły taki mega otwarty futbol grają, wiesz?
No muszą dominować, nie? Muszą dominować.
Mega otwarty. Tutaj nie ma zabezpieczenia tyłów, nie? To jest pięciu z przodu, wrzutka i wszyscy idą, żeby strzelić, nie?
No ale taka... Nie no, taka Galata albo Fenerbahce muszą dominować, jak się nie muszą.
Dlatego oni na połowie stoją i wiesz, jest duża szansa na kontratak dla tych zespołów
Tak, dokładnie.
Słabszy.
trochę teoretycznie słabszych.
Wiesz, powinni kibice mu w Gdańsku pomnik postawić, bo żeby nie Artur, to półfinał, głowa rozwalona, później finał, ostatnia minuta.
To jest charakter, co?
To jest charakter, to jest Deutsche Mentalität. Strzelali, tak?
Wspominałem o grupie Szerszeni, bo akurat jechaliśmy autem i tam grupa się uaktywniła i na nawigacji wyskakiwało, kto pisze.
No. No. Możecie później przeliczyć, ile bramek Szerszenie strzeli w pucharze. Tak oczywiście pół żartem, pół serio, nie? Pół żartem bardziej. <laughs> To jest właśnie fajna sprawa, że przyjeżdża, stadion jest podzielony na pół i przyjeżdżają dwa miasta. Nie, no innego takiego meczu nie ma. No, fajnie właśnie, że jedna trybuna jest jednego, tak jakby dla jednego miasta przeznaczona, przygotowane te oprawy i no i atmosfera na pewno jest kozacka, no bo też na pewno na plus do tego wszystkiego jest to, że ten doping jest zorganizowany.
No myślę, że mieliśmy w Lechii fajną naprawdę atmosferę i było sporo młodych zawodników, sporo starszych zawodników i jakoś się fajnie uzupełnialiśmy i myślę, że to też było dużym, dużym takim plusem i jednym z powodów, dzięki któremu osiągnęliśmy taki wynik, a nie inny.
Zdobyliśmy 3 medale, super puchar, wygraliśmy Puchar Polski, brązowy medal w lidze. No ale ten najważniejszy to wiadomo był finał Pucharu Polski, gdzie wygraliśmy po ciężkim boju z Jagiellonią i ja zdobyłem w tym meczu bardzo ważną bramkę. Bardzo wielka sprawa dla każdego zawodnika, tym bardziej cieszę się, że dostąpiłem tego zaszczytu i tym bardziej cieszy mnie, że wielu znajomych i również rodzina oglądali na żywo to spotkanie i zdołaliśmy to wygrać, a ja w ostatnich minutach właściwie meczu przesądziłem o tym wyniku. Wraz z kibicami jeszcze później na Starówce świętowaliśmy zdobycie tego trofeum, także bardzo fajna sprawa dla zawodników, kibiców, jak i całego miasta Gdańsk. Mam świetne relacje z kibicami, również dziękuję im, że zrobili taką oprawę na tym pierwszym spotkaniu obecnego sezonu, gdzie podziękowali też nam, zawodnikom, Danielowi Łukasikowi, Lukasowi Haraslinowi i mi, tak jak to było na tym banerze, za trofeum, które Gdańskowi się należało i na które bardzo długo czekali. No, Lechia jest obrońcą trofeum, ale czy faworytem?
Ciężko powiedzieć, bardzo mocne ekipy są akurat w tym roku w ćwierćfinałach. Jest Lech, jest Legia, również Piast, obrońca tytułu Lechia, także no nie będzie to łatwa przeprawa. Trzeba skoncentrować się na każdym kolejnym spotkaniu, no i teraz najbliższy mecz z aktualnym mistrzem Polski Piastem Gliwice. Grają u siebie i zawsze te mecze u siebie graliśmy dobre spotkania, także szanse, wiadomo jak to w pucharze, są 50 na 50. Piast to jest aktualny mistrz Polski. Też będą chcieli jak najdalej zajść, tak jak każda drużyna w każdej edycji pucharu. Natomiast szanse są równe. Mam nadzieję, że awansuje Lechia, natomiast nie będzie to łatwe zadanie.
Może opowiesz chłopakom o wakacjach, jak spędzam razem, jaką masz dietę, bo naprawdę przyjemnie jest z tobą spędzić, bo można wrócić do klubu w wysokiej formie i człowiek nie tyje i naprawdę fajnie, fajnie, fajnie to wygląda. Także może chłopakom powiesz, jakie masz suplementy i co trzeba robić.
No, szczególnie z Kliszym te wakacje są w mega formie, nie, ale zawsze razem biegamy, także trenujemy. No i zawsze jest raźniej we dwóch coś robić niż samemu. No co tam, król Lic? Jesteś na kamerce jak coś, także, <laughs> bo już widziałem, chciałeś tutaj zapalnik dać.
Tak, zapalnik.
Nie no, mówię w sumie.
Co za światełko masz z tyłu?
No takie ledy zrobili, wiesz, akurat.
Myślałem, że na baletach jesteś.
<laughs> Nie, bo 2 dni do meczu, wiesz, profi, profi teraz.
No tak, wiadomo, nie?
No, tam opowiadałeś, tak, bajery, jaką dietę cud mamy.
No wiadomo, nie? Dlatego tak idzie, nie?
No, ale ty już wiesz, ty już teraz tata, kapcie, widziałem tam.
Kolacyjka teraz wjeżdża.
Kolacyjka profi czy nie?
Wiadomo.
No.
Sobie będziemy na łączach chyba teraz kilka, wiesz?
<laughs> Na łączach jesteśmy, trzymaj formę, dobrze jest, awans będzie.
Będzie dobrze, nie?
A czy dwa, to się okaże.
U was chyba, nie?
<laughs> No wiadomo, że u was.
No.
<laughs> Dobra.
W tym roku dwa robimy, nie?
Mam nadzieję. Życie sportowca jest cały czas na walizkach, wiadomo, już teraz akurat w tym roku skończę 30 lat, także jeszcze kilka lat gry przede mną, ale no te najlepsze lata już nie ma co ukrywać, mam za sobą, także trzeba to w pełni wykorzystać do końca i czerpać z tego przyjemność.